O, jak super, że wszystko nam udało się załatwić. Byliśmy w Lewiatanie, byliśmy w galerii całej, słuchajcie, odwiedziliśmy Sinsaya, C C C. Byliśmy również w P S B Mrówka po zakupy prezentowe i odwiedziliśmy, jak widzieliście we wczorajszym filmie, odwiedziliśmy złomowisko. Boże, nie mogę się wysłowić. Odebraliśmy również dowód rejestracyjny, ten taki, wiecie, już nie tymczasowy, tylko taki stały. Jeżeli chodzi o Lidla, to wydałam w Lidlu sto cztery złote i czterdzieści jeden groszy i kochani, znowu ten ciemny papier. Także myślę, że jest to papier z recyklingu. Ale świetny pomysł, słuchajcie, świetny pomysł. Już Wam pokazuję, co kupiłam i co, ile kosztowało. No i zaczynamy, kochani. Ciasteczka familijne sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kochani, to jest taka duża paka. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Uwielbiam te familijne. Je, te ciasteczka, jak się otworzy, to one są kruchutkie, świeżutkie, nie jakieś tam zleżałe. Wzięłam też dwie paczuszki takiego czegoś, takich ciasteczek a la Delicji. Wiadomo, że to jest podróbka Delicji. One są po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Malinowe i brzoskwiniowe, morelowe. Morelowe. Dwa serki homo z Rolmlecza po dwa dwadzieścia dziewięć. Jeden do ciasta potrzebuję, więc takie dwa sereczki się u mnie pojawiły w koszyku. I co my tu jeszcze mamy? Mamy szynkę. Pierwszy raz ją kupiłam, taką mega dużą, zobaczcie. Z szynki wieprzowej, premium, bez dodatku fosforanów. Z tego pi-, pikoka, miałam powiedzieć pipoka, pikoka i paróweczki, słuchajcie, dziewięć dwadzieścia pięć z szynki, takie opakowanie półkilogramowe. Polędwica sopocka też z tej samej firmy, też X X L, ze świnki, idealna na kanapkę, jak piszę. I jeżeli chodzi o polędwicę, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, tu jest dwieście pięćdziesiąt gram tej polędwiczki. Moi kochani, pomidory, pomidory malinowe po ym, jedenaście czterdzieści jeden za kilogram. Mam nadzieję, że będą tak równie pyszne jak te z Biedronki. Też mają, słuchajcie, te naklejki. No ale to chyba taka już ich urok, taki urok. Pieczareczki wzięłam, nie wiem, może bym zrobiła jakąś zapiekankę albo pizzę. pięć siedemdziesiąt za taką paczuszkę półkilogramową. Jeżeli chodzi natomiast o papier toaletowy, piętnaście dwadzieścia dziewięć za taki, zobaczcie, dwupak z piękną owieczką. I tutaj jest z tej firmy Lambi balsam coconut, czyli o zapachu kokosu. Chyba, tak rozumiem. I dalej, moi drodzy, Coca-Cola. Coca-Cola kosztowała mnie trzynaście dziewięćdziesiąt sześć, czternaście złotych.
E, czyli co? cztery złote, nie, więcej, mniej. trzy, sześć, dziewięć, dwanaście. Czyli po trzy osiemdziesiąt kosztuje jedna kola. W czteropaku taka cena była litróweczek, a ja potrzebuję litrówki, chcę sobie jutro zabrać ze sobą. Jutro nie, pojutrze na festyn właśnie jedną Coca-Colę. I dalej, moi kochani, jeszcze kupiłam takie picie dla Adusi. Tylko później zobaczyłam, że to jest gazowane, truskawkowe gazowane. I to pitko, kochani, jest po złoty dwadzieścia dziewięć sztuka. Kupiłam całą zgrzewkę. Adusia już sobie jedną wzięła. Ciekawa jestem, jak jest w smaku. I drożdże, drożdże nie kupiłam. Wzięłam, słuchajcie, od mojej cioci, to znaczy od mojej szwagierki, bo nie mam żadnych drożdży, a u nas na wsi też nie było, a w Lidlu zapomniałam. Także bardzo jej dziękuję za drożdże. Tyle zakupów, stóweczka poszła. No ale to są najpotrzebniejsze rzeczy. Pogoda zaczyna się robić, jest super, wiatr, ale już taki ciepły. Przeganiam kury, bo przecież puściłam, ale już panienki poszły w swoją stronę. Asio, sio, sio, Asio, uciekaj, uciekaj. Adusi nie ma jeszcze. Poszła z Agatką, pojechała z Agatką do koleżanki, tam się malują. Ja już, kochani, ogarnięta w miarę. Jutro się troszeczkę zmieniło. Jutro, kochani, jadę na do fryzjera, obciąć włosy i też pofarbować. Będę chciała zrobić ombre może. Nie wiem. I yy, mam przesuniętą wizytę z dziesiątej trzydzieści na ósmą rano, więc trzeba będzie wcześniej wstać rano sio, i się wyszykować. Będę pięknie wyglądać na wakacje, kochani, na wakacje. Także świetnie. Cieszę się ogromnie, że się uda może Asio ogarnąć i fryzjera. Jeszcze, słuchajcie, stópki mam niezrobione, jeżeli chodzi o paznokcie u stóp, a chciałabym. W tym samym kolorze oczywiście, co paznokcie u rąk. I jeszcze, moi drodzy, zrobię zaraz, jak tylko przyjdę do domu, wam haul zakupowy. Byłam w C C C, byliśmy też w Sinsayu, kupiliśmy parę rzeczy. Tak naprawdę to większość sobie kupił Grzegorz. Ja tylko sandałki. Są mega, przynajmniej dla mnie, śliczne. Patrzę, żeby to nie było tak na słońcu. Bardzo błyszczące, w takim odcieniu złota. Japoneczki. Także do sukienuni, czy do jakichś fajnych spodenek jak najbardziej biją po oczach, widać je z daleka. Także stópki trzeba mieć piękne i zadbane, żeby móc zaprezentować te cudowne klapeczki. Nie wiem, chyba kosztowały około osiemdziesiąt złotych. Muszę sprawdzić.
No. Ale dawno nie nagrywałam żadnego takiego, wiecie, pokazywania ubrań. Właśnie z tej perspektywy. Byliśmy, kochani, dzisiaj w C C C i spore przeceny, moi kochani, bynajmniej na męskim obuwiu, tym bardziej letnim. Grzesiek chciał sobie kupić coś na wakacje, jakieś, wiecie, buciki typu sandałkowatego i udało się, słuchajcie, kupić z Lasockiego ze skórki. Piękne sandałki. Standardowa cena sto trzydzieści dziewięć złotych, a my zapłaciliśmy osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem. Także naprawdę fajna promocja. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Wyglądają świetnie, kochani. Są bardzo dobrze zrobione. Zobaczcie. Sandałeczki męskie, skórkowe. Bardzo leciutkie, zobaczcie, miękutkie. E, oczywiście tutaj mm, rozmiar czterdzieści trzy, ale to najmniej istotne. E, pisze, że skórka. E, I ma tutaj taką delikatną, delikatniutką gumeczkę. Pięknie stopa w tym wygląda. E, I tu mamy drugi bucik. Wiadomo, śmieci naukładane. Za osiemdziesiąt cztery złote, kochani, takie sandałki męskie, bardzo ładne, podobają mi się. Grześkowi również. Także taka duża przecena. Jeżeli chodzi o buty pełne, wziął sobie też z Lasockiego, też czterdzieści trzy rozmiar i tutaj przecena jest z dwustu dwudziestu dziewięciu dziewięćdziesiąt osiem, z dwustu trzydziestu na sto czterdzieści, sto trzydzieści osiem dokładnie. Także naprawdę też sporo. I tu mamy pe-, piękne też skórkowe buty. Też Lasockiego, zobaczcie, karmel, ciemny karmel. O, takie buciki, zobaczcie, z tyłu mają takie zapiętki. Świetnie wyglądają na nodze. Yy, bardzo mi się podobały, jemu zresztą również. Yy, tym bardziej, że naprawdę po dwieście dwadzieścia dziewięć złotych były w normalnej cenie, a dzisiaj przecena na, już nie pamiętam, na sto trzydzieści siedem. Świetne buty do jeansów będzie sobie zakładał, yy, albo o, tutaj ma taki delikatny sznureczek, zobaczcie, taki delikatny, pleciony sznureczek. Fajne na lato, tutaj na jesień i na wiosnę jak najbardziej będzie chodził. Mięciutko się wkłada, bo tu jest gumeczka, także nie trzeba wiązać. A on skory do wiązania butów nie jest, woli takie, wiecie, wkładane. Tyle jeżeli chodzi o buty z Lasockiego Grześka. I kochani, jeszcze kupiłam dla siebie sandałki, te, o których mówiłam wcześniej, z tej firmy Jennifery. I ja za te sandałki zapłaciłam osiemdziesiąt złotych.
Zależało mi na sandałkach, y, takich bardziej zdobnych, żebym mogła sobie je założyć do jakiejś takiej fajniejszej, elegancszej y, stylizacji letniej. I tu, kochani, możecie się zdziwić lub nie. Ta da dam, zobaczcie, taka imitacja lekko złota. Sporo mamy tutaj jetów kolorowych, zobaczcie, pięknie błyszczy z każdej strony. Mi, mnie, mi bardzo się podobają, takie chciałam. Pięknie na nóżce będą wyglądać, zobaczcie, o, może odwrotnie. Ym, takie stare złoto bym powiedziała, słuchajcie, takie stare złoto. Ślicznie to wygląda nawet na y, dłoniach, a co dopiero stopach. Y, bardzo mi się podobają. Słuchajcie, ja noszę czterdziestkę, a tutaj nie było czterdzieści, przymierzyłam czterdzieści jeden, idealo. Idealne są, słuchajcie, także nie wiem co z tą rozmiarówką, ale naprawdę urzekły mnie. Były jeszcze w odcieniach srebra i jakieś tam, nie wiem, chyba czarne, ale nie jestem pewna. A to takie, słuchajcie, gadżetowate, gadżetowate, takie, wiecie, wyrasowane buciki będą pięknie wyglądały do jakiegoś kostiumu, sukieneczki letniej, a czy nawet, wiecie, gdzieś tutaj latem sobie po południu wyjść, czy gdzieś pojechać z Adusią, czy z Agatką, czy nad wodę, czy gdzieś, kochani, na jakieś te atrakcje tutaj u nas na spacer po parku. Bardzo ładne, bardzo ładne, do kościoła też będą mi pasować, także jestem mega zadowolona. Z tyłu mają gumeczkę, zobaczcie, o, z tyłu mają gumeczkę, bardzo mm, ładne, podobają mi się. Mam nadzieję, że Wam również świetne. Polowałam. Ciekawa jestem, czy mi tu nie będzie przeszkadzać, kochani, że ta stópka będzie mi tu uciekać. No nie wiem, ale no wiadomo, że nie idę, słuchajcie, w góry nad Morskie Oko, tylko na spacer po deptaku, także takie buciki Aniu, Anunia sobie kupiła i jest z nich zadowolona. Kochani, jeżeli chodzi o Lasockiego, to wszystko o C C C. Zastanawiałam się, zastanawiałam się, szukałam tych butów, a tu proszę, kupiłam. Byliśmy jeszcze w Sinsayu i w Sinsayu, kochani, kupiliśmy dwie pary spodenek dla Grześka. Zobaczcie, jedne jeansowe. On sobie tutaj wziął rozmiar trzydzieści dwa, takie a la joggery. Fajne na gumce, bardzo ładnie w nich wygląda. Słuchajcie, takie zaskoczenie, ja poszłam do Sinsaya pierwszy raz, jeśli chodzi o przymierzalnię, a tu taka duża przymierzalnia. Tam było, słuchajcie, jak nie przesadzę, z piętnaście, przy, piętnaście tych boksów do przymierzania ubrań. Świetnie, pięknie wystylizowana na biało-czarno. I tutaj mamy takie, słuchajcie, spodenki, kaki. Też te ala chyba, nie, tutaj są shorty. Mi to przypomina jeans, ale nie taki ciężki, kochani, jeans, taki normalny jeans. Kolor kaki, nie wiem, tutaj w ekranie mm, widzicie telefonu, kamery, Taki jaśniejszy, nie kaki, ale to, to jest prawdziwe kaki. No może faktycznie trochę jasne. I słuchajcie, te spodenki kosztowały pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeżeli chodzi o jeansowe, to też kosztowały pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dokładnie tak. Czyli sto dwadzieścia złotych za te dwie pary spodenek. Bardzo ładnie wyglądały na Grześku. I ym, przy kasie pani powiedziała, żeby sobie ściągnąć aplikację na telefon. Przy pierwszych zakupach piętnaście procent taniej, więc zapłaciliśmy, no tam wiecie, około stówki za te dwie pary spodenek. To na, także naprawdę było fajnie, warto i y, naprawdę dobrze leżą i naprawdę jakościowo są nawet spoko. Co wydawało mi się, że w Sinsayu to są takie ciuchy, wiecie, takie, no byle jakie, ale niekoniecznie. I jeszcze słuchajcie, mam tutaj całą paczkę skarpetek. Jak byliśmy w C C C, to wybrałam Grześkowi jedne krótkie skarpetki, takie podwójne, białe i czarne. I wybrałam dla niego jedne takie, zobaczcie, takie dłuższe, też szare i jakieś tam ciapate, słuchajcie, ciemne, nie wiem, z kaczuszką czy z tukanem, nie wiadomo z czym. Więc tutaj takie ym, dwupaki, kochani, kupiłam po ile? Cena bezcenna. Matko, trzydzieści złotych za dwie pary? Jedna para za piętnaście złotych. Hmm. Musiałabym to sprawdzić, słuchajcie, na Paragonie. Wiem, że jeżeli kupiłam dwie, dwa komplety skarpetek, trzecia, trzeci komplet skarpetek był za grosza. Więc ym, kupiliśmy dwa plus jeden. Fajnie, będzie miał, słuchajcie, na jakiś czas skarpetki. Jedynie, jedynie czego... Yy, moi kochani, tyle jeżeli chodzi o zakupy. Byliśmy również, słuchajcie, w Martesie, nie w Martesie, obok Media Expercie. W Media Expercie szukaliśmy zamrażarki, takiej, wiecie, skrzyniowej z otwieraną górą. I była tylko jedna taka zamrażarka z Amiki, z tego co kojarzę. Pojemność dosyć spora, ale nie ta największa. I bardzo nam się spodobała. W sumie byliśmy zdecydowani, ale pan jakoś, nie wiem, chyba nie miał chęci kontynuować tej transakcji i odesłał nas do sklepu internetowego. No i z tego co wiem, na stronie internetowej jest taniej, nawet nie w tym sklepie, tylko w innym, ta sama Amica, ta sama zamrażarka za osiemset trzydzieści siedem złotych. Także słuchajcie, prawie sto, sto sześćdziesiąt złotych taniej. I oczywiście przesyłka kurierska jest darmowa, dostawa gratis. Także to, że się nie zdecydowaliśmy w sklepie zakupić tej zamrażarki za tysiąc złotych, dokładnie tam było dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, to wyszło na dobre. Słyszycie w oddali pralkę, bo jeszcze chodzi, ostatnie pranie. I Nawet się cieszę, bo sto sześćdziesiąt złotych zostało i przesyłka będzie kurierska darmowa, także nie musimy jechać specjalnie autem z przyczepką, przywieźć tą zamrażarkę. Jeśli ją dzisiaj zamówię, najprawdopodobniej kurier, kurier ją przywiezie w poniedziałek, także bardzo szybko. I tak właśnie zrobimy. Także mieliśmy kupić tą zamrażarkę przed, po wakacjach, a kupujemy przed. Jeszcze przytachałam z, słuchajcie, z poddasza jedną walizkę i ona jest zepsuta, kochani. O, o, jest walizka, słuchajcie. I ta walizka zakupiona w Biedronce przeżyła tylko dwa razy wakacje i popsuł się suwak. I nie wiem, kochani, czy ktoś wymienia suwaki w walizkach? Szkoda wyrzucić, bo naprawdę dobra, nic się nie stało, kółeczka są całe i zdrowe. A, e, a suwak się popsuł, gdzieś tam się, słuchajcie, przycina w jednym miejscu. No i co? No i co z tego będzie? Nie wiem. Może byśmy... A tutaj też się przycina? Czy tylko tu u góry? Tylko tu u góry w sumie się przycina. No nie wiem. Czy szewc wymieni suwak w walizce, czy to w ogóle już nie jest do naprawy? I mamy jeszcze jedną taką walizkę, wiecie co, mniejszą. I tam się zepsuło kółeczko. I też się zastanawiam, czy da się przełożyć kółeczko z jednej walizki do drugiej walizki, bo może bym z tej właśnie walizki przełożyła do mniejszej kółeczko i też by ta walizka mogła w sumie z nami jechać. A dwie mamy, słuchajcie, takie etatowe, sprawne, także tutaj się nic złego nie dzieje. No i co? I nie wiem, co z tą walizką zrobić w końcu. Kurczę, no szkoda tej walizki. Fajna walizka, sporo za nią dałam. Hmm, wyrwany jest ten suwak. Guzik z tego będzie, nic z tego nie będzie. No trudno. Czasami trzeba też coś wyrzucić, no niestety. Nie wszystko jest na wieki. I także dwie wycieczki ta walizka wytrzymała, także nie jest źle. A ja doskonale sobie zdaję z tego sprawę, że ym, oni tam, słuchajcie, ta obsługa na lotnisku to tak rzucają tymi walizkami, że dramat. Że za każdym razem jak przyjeżdżamy, to jest coś albo udrapane, albo zepsute, albo urwane, albo nie wiadomo co jeszcze. I jak wieźliśmy ostatnim razem, czy raz, ostatnim razem, czy dwa lata temu, dwa lata temu z Krety wracaliśmy, to też wózek był mm, lekko popsuty. Także no widzicie, no nawet wózkiem rzucają, więc co się dziwić i czego się spodziewać.